Ja bym radziła kobietom, które chcą wejść na te wysokie wibracje i poczuć tą seksualną energię w sobie, co czasami ja robię, ale ja z tego aż tak nie robię regularnie, ponieważ też nie jestem bardzo silnie połączona z tą energią seksualną każdego dnia, więc nie potrzebuję tego robić, ale czasami mam na to ochotę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Po prostu gapić się na swoją waginę.
<chuckles>
Tak? Tak, powiedziałam to głośno.
Mhm.
I uważam, że nasze waginy są przepiękne.
Mhm.
I to jest źródło najczystszej, najpotężniejszej mocy, którą kobieta może mieć. I jeżeli powiem ci takie coś, jeżeli popatrzysz na swoją waginę, kurwa mać rano, popatrzysz na nią i wyznasz jej miłość, nie ma takiej sytuacji, która cię w ciągu dnia rozpierdoli, nie ma takiego stresu, którym sobie nie poradzisz, nie ma takiej sytuacji, która cię przytłoczy, jeżeli zaczniesz ten dzień od fucking patrzenia na swoją waginę i wyrażenia jej miłości.
Mhm. Mhm. <chuckles> Okej. Ale patrz, e, face faceci też, e, uważają, że ich penis jest najważniejszy, więc też poniekąd pewnie patrzą w lusterko.
I to jest jakiś, jakiś to jest na pewno ich też źródło mocy, na pewno to, że oni czują, że to jest magiczne narzędzie, magiczne.
Jakiś ich tak. <laughs> Magiczna różdżka, tak.
<laughs> Tak, no to na pewno to się czują zajebiście, nie?
<chuckles> Tak, ale może oni to robią faktycznie codziennie, a my kobiety nie wiemy o tym.
O to chodzi. Nie, ale kobiety za mało się patrzą w swoje kurwa mać waginy. Patrzcie się kobiety w swoje waginy, ponieważ to jest źródło mocy, tajemne kurwa źródło mocy, przejście do innego uniwersa.
No. No.
Jeżeli chcecie się znaleźć po tej stronie, w tym uniwersie, w którym jesteście boginiami i jesteście po prostu najwyższej wibracji, wibrujecie, patrzcie się w swoje waginy.
Mhm.
Połączcie się swoją seksualną energią.
Mhm.